Witam i pozdrawiam Was. Kolejny temat: węgiel do hajcowania pieca.
<laughs> Tak jest. Dzisiaj troszeczkę o węglu aktywnym, czyli nie o węglu do hajcowania w piecu. <laughs> No, taki śmieszny początek, dobra.
Ale to jest humor i humor jest bardzo, bardzo
Ważny. Tak jest. Także przechodzimy do tematu. Ten temat miałem już robić jakiś czas temu, w sumie już prosiliście o to dawno, dawno temu, ale do końca nigdy nie udało mi się dojść do tego, żeby to zrobić. A temat w sumie jest ważny i może być również teraz na czasie, ponieważ warto taki węgiel sobie w domu mieć. Jeżeli go nie mamy w domu, to można go kupić. <laughs> Ale przy kupieniu trzeba zwrócić uwagę na to, ponieważ te w aptece bardzo często mają jakieś bardzo ciekawe dodatki w środku.
na przykład sorbitol.
No już nawet nie ten sorbitol, ale już widziałem i cukier w środku, i widziałem już i stearyniany magnezu w środku, i widziałem jakieś przeciwzbrylacze i nie wiadomo co jeszcze w środku. Także bardzo cuda dziwy wianki już znalazłem w takim węglu, dlatego od takiego trzymiemy się z daleka. Ja widziałem, że są na Allegro w proszku węgle, czyli takie już czyste, gotowe, nawet i po pół kilo można sobie kupić i takie coś najlepiej po prostu mieć. Jeżeli go ktoś nie umie kupić, nie da rady kupić, nie wiadomo co jeszcze, można to zrobić samemu, taki węgiel aktywny. Ja to miałem pokazywać, jak to zrobić, ale nie zrobię, ponieważ ja go dalej mam na zapas masę, także po prostu Wam opiszę, jak to zrobić. Bierzemy sobie drzewo, lipę albo brzozę. Najlepiej z tych dwóch robić. Dobrze by było, jakby to drzewo było suche, takie połamane, na przykład jakieś patyki, coś ten tego, czy grubsze kawałki, jak to chce, żeby to się lepiej zapaliło. Rozpalamy to całe. Jak już zacznie się ogień tak powoli przygaszać, czyli tak będzie się zmniejszał, nie? Coś w tym stylu. Będzie się to tak żarzyło, to wtedy zarzucamy tutaj do góry coś małego, żelaznego, na przykład garnek, taki, żeby nie był za wysoki, żeby za dużo powietrza w środku nie było. Zarzucamy to na to i dookoła tego garnka obsypujemy to ziemią, żeby się powietrze do środka nie dostało. To zostawiamy wtedy na całą noc po prostu stać. Następnego rana przychodzimy, zrzucamy garnek i pod spodem mamy węgiel aktywny gotowy. Właściwie jest to węgiel drzewny, ponieważ aktywny mówi się, że powinien być jeszcze z wodą jakoś tam później zmieszany lekko, czy przy studzeniu go jeszcze powinno się wodą go chlapnąć, się wtedy lepiej aktywuje, ale to jest praktycznie to samo, to jest węgiel, mała różnica w tym działaniu, ponieważ one działają cały czas praktycznie tak samo.
O węglu aktywnym mówił już również Hipokrates dawno, dawno temu, ponieważ stosował go jako proszek, sypał na rany różnego rodzaju, które się nie chciały goić. Także tutaj przyspieszało się gojenie całkowicie właśnie przez takie rzeczy.
Również Plinius pisał o ten temat.
Tak, to jest bardzo dawno stosowany preparat, już znany od wieków, wieków temu. Bardzo często stosuje się go również przy jakichś biegunkach, tego typu rzeczach, przy zatruciach pokarmowych. Z tego my go ogólnie znamy, że tutaj się go stosowało. To już od dziecka też pamiętam, że się już to wtedy stosowało. Ty na pewno też.
Ale to nie było tutaj.
<laughs> Dodatkowo takim innym zastosowaniem jego jeszcze jest to, że niekiedy dodaje się go do past do zębów tutaj, co pomaga nam również wybielać nasze zęby, ale również działa na jakieś infekcje, na przykład tutaj w jamie ustnej, na jakieś zapalenia dziąseł, zapalenia błon śluzowych,
Gingivitis, tandvleesontsteking.
co? Zapalenia dziąseł, no właśnie, bóle gardła różnego rodzaju, tego typu rzeczy. Przy aftach może nam tutaj pomóc,
Flatulacji. A inne słowo, przepraszam.
przy wzdęciach.
To są bąki?
No, wzdęcia bąki, dokładnie, przy tym również działa.
Bąków? Okej.
Ale przy tych zębach trzeba zwrócić na jedną małą rzecz uwagę, ponieważ u niektórych osób może się pojawić nadwrażliwość zębów po stosowaniu węgla aktywnego z pastą i wtedy nie powinno się go dalej stosować, jeżeli to wystąpi. Po prostu wtedy nam nie służy w tym momencie.
Również ludzie muszą pilnować bardzo dobrze, kiedy oni zbierają takie magiczne pigułki, ale również to jest, kiedy wy zbieracie witaminy, minerały i spore elementy.
No. Mikroelementy, ponieważ on również może hamować nam wchłanianie tutaj tych rzeczy do naszego organizmu, przez co możemy wpaść w niedobory. Dlatego węgla nie powinno się stosować ciągle, tylko jak już stosuje się go krótkotrwale. I ważna zasada jest taka, że jeżeli go teraz zastosowaliśmy już, to trzeba odbudować naszą florę bakteryjną, ponieważ ona również tutaj na tym ucierpi niestety, ponieważ zostaje ona również zabsorbowana. Absorpcja węgla jest ogromna, ponieważ nie chcę teraz strzelić, ale chyba na 1 gram to było gdzieś koło 1000 metrów kwadratowych.
500 do 2000 metrów kwadratowych, przepraszam.
No, coś w tym stylu. No, ja miałem informację koło 1000, ale to się może wahać, bo to zależy też Jak i tak dalej. Także on naprawdę bardzo dużo potrafi absorbować, absorbuje wszelkiego rodzaju toksyny, metale ciężkie, różnego rodzaju pestycydy, herbicydy.
I numerki.
Stąd też bardzo często znajdował zastosowanie w filtrach do wody i dalej znajduje w sumie, że są robione właśnie filtry z wody, gdzie się ta woda po prostu filtruje przez niego i tu są wyłapywane wszelkiego rodzaju pestycydy, herbicydy, metale ciężkie, jakieś medykamenty, które z wody nie idzie ich wyciągnąć. Także to wszystko ładnie wyłapuje nam tutaj z tej wody. Stosowany był również przez aborygenów, tutaj na przykład przy jakichś ukąszeniach wężów, pająków i innych insektów, ponieważ tutaj na te rany po ukąszeniu sypało się właśnie węglem aktywnym potem i on pomagał wyciągać właśnie te toksyny, ten jad z tego organizmu całkowicie. Również sięgano po niego przy alergiach, tutaj również pomagał. I jeżeli gdzieś mieliśmy swędzenie skóry przez coś spowodowane, to również smarowało się tą skórę, czyli troszeczkę wody z węglem i było to wysmarowane to miejsce i wtedy również zmniejszało nam się swędzenie skóry w danym miejscu. Stosuje się go również przy wszelkiego rodzaju problemach skórnych typu trądziki, egzemy różnego rodzaju. Można tutaj również się smarować, czyraki, jakieś wrzody tego typu, różne takie rzeczy, które nam występują. Także to również może tutaj pomagać troszeczkę, żeby to ogarnąć wszystko, tą całą sytuację i żeby to się po prostu wszystko szybciej i ładnie zagoiło. Często stosuje się go również przy zatruciach jakiegoś różnego rodzaju substancjami chemicznymi, tylko tutaj jest zasada żelazna. Trzeba to jak najszybciej przyjąć po zażyciu czegoś takiego i nie czekać. Ogólnie mówi się maksymalnie do godziny czasu. Także to też jest bardzo ważne wtedy przy takim czymś, żeby nam to mogło pomóc i nas ochronić tutaj, ale nie ochroni nas przed wszystkim. Za chwilkę później Wam powiem na końcu taką listę, na co działa, na co nie działa, bo tego jest sporo i są to ciężkie nazwy, także to będę czytać, bo pewnie poprzekręcam, bo to są chemiczne rzeczy. Bardzo często również sięga się po niego przy przeziębieniach i grypach różnego rodzaju, które są spowodowane też i świrusami. Czyli po prostu wtedy nasz organizm wydziela masę różnych toksyn, przez co my zaczynamy się źle czuć. I w tym momencie, jak zaczniemy przyjmować węgiel aktywny, on zaczyna wiązać te wszystkie toksyny i przez to my od razu czujemy się lepiej tutaj przy tym. Także to też jest coś takiego, co można użyć i mieć w dzisiejszych czasach, ponieważ jak wiemy, świrusów nie brakuje na tym świecie.
Ale oni cały czas było, będę i później też są.
I dalej zostaną, jeszcze nas przeżyją wszystkich pewnie. <laughs> Tak jak mówiłem, powinien być zawsze stosowany również krótkotrwale, nie tylko ze względu na wchłanianie tego wszystkiego, ale on również absorbuje nasze soki trawienne, przez co w tym momencie będziemy gorzej trawić nasze pokarmy i tak dalej. I również będzie problem z enzymami, które tutaj rozkładają jedzenie i tak dalej, i tak dalej. Także to też może mieć tutaj wpływ na to, dlatego stosuje się go zawsze tylko i wyłącznie krótkotrwale i nie dla tak zwanych jaj, bo to jest akurat ważne tutaj. Powinno się również w okresie przyjmowania węgla aktywnego pić również bardzo dużo wody, dużo więcej niż normalnie pijemy, ponieważ pierwsze, trzeba będzie wypłukać część toksyn, które tutaj dodatkowo jeszcze mogą zacząć krążyć, które się pouwalniają byle gdzie przez ten węgiel aktywny, których on nie dał rady związać, a B, żeby po prostu nie dostać tak zwanego zatwardzenia, ponieważ on również wiąże to wszystko razem i możemy dostać zatwardzenia i nie będziemy mogli iść do toalety. Dlatego tutaj spożywanie większej wody jest wskazane przy stosowaniu tego.
I kiedy wy macie problemy na pić takiej dużej ilości wody, zrób lewatywę i gotowe. To idzie też bardzo szybko raus.
Również gdy zjemy coś spleśniałego, tutaj również może nam pomóc to spożycie węgla od razu po tym, ponieważ on również zwiąże te wszystkie toksyny z pleśni, żeby one nam tutaj nie zaszkodziły czasem. Stosowanie tego węgla to jest gdzieś co 3-4 godziny jedna mała łyżeczka w wodzie, rozpuścić to porządnie i wypijam takie coś sobie. I to mi bardzo fajnie pomaga. Dobrze, przeczytam Wam jeszcze, jakie substancje on wiąże, czyli na co trzeba zwrócić uwagę, ponieważ są tutaj różnego rodzaju też i medyczne rzeczy. I wiąże nam takie rzeczy jak salicyny, paracetamol, barbiturany trójpierścieniowe, są to leki przeciwdepresyjne, fenole, alkaloidy, sole metali ciężkich, pochodne benzodiazepiny, chlormetizol, chlorynę, pochodne fenoklodinę, digostynę, ibuprofen, kwas mefenamowy, nikotynę, fenytoitynę, parakwat, inhibitory MAO, propanolol, chininę, teofilinę oraz tabletki antykoncepcyjne. Mogą tutaj również nie zadziałać, czyli w tym momencie spożywaniu węgla można warto użyć lepiej gumki, chyba że ktoś lubi Kinder Überraschung, czyli tak zwane jajko niespodziankę.
Dodatkowo nie wiąże nam tutaj ługów i kwasów, litu, żelaza, wody ognistej, wybielaczy, cyjanków, olejków eterycznych i pochodnych ropy naftowej. Na to on po prostu nam wtedy nie zadziała. Także to jest tyle, jeżeli chodzi o temat węgla aktywnego. U niektórych osób on się dobrze nie toleruje, mogą mieć też i problemy gastryczne przez niego, czyli na przykład jakieś wymioty różnego rodzaju, tego typu rzeczy. Na to również trzeba zwrócić uwagę. Także tyle, jeżeli chodzi o to. Można go użyć jeszcze do kamuflażu. Jeżeli będziemy musieli się chować po lasach, to można sobie wysmarować dziuby nim. Będziemy wtedy cali czarni, możemy udawać kamienie.
Również to było używane w Holandii, kiedy była moda
Ta
i kiedy nie było takich dyskryminacji
minacji, dokładnie.
jak jest teraz, bo teraz oni chcą w Holandii to jest zabronione, het vieren van Sinterklaas en Zwarte Piet.
Ta, czarnego Piotrusia chcą zabronić, który z Mikołajem chodzi, czy może już go zabronili, nawet nie wiem.
I kiedy ja byłam młoda, ja smarowałam mój twarz i moje ręce też, bo to było normalnie u nas w Holandii.
Bo tam smarował się węglem. No. My się też co jakiś czas smarujemy cały na czarno, a wiecie kiedy to jest? Kiedy trzeba komin wyczyścić z sadzy. <laughs> To wtedy mam czarnego Piotrusia koło mnie. <laughs>
Ale ja pamiętam. Czy ty pamiętasz w środkowy ten tam?
No, było to fajnie, nie? <laughs>
To ja byłam całe, całe czarne. Całe.
Dobra, także tyle na dziś. Pozdrawiamy was. Trzymajcie się, hej.
Do następnego razu. Pa.